Tu mają takie armaty, czy to były na kamienie chyba, albo na jakąś kulę z prochem, ale to były ze średniowiecza. Pamiętam, że takie budowali w średniowieczu. Tu jest też jedna. To były z metalu i tam wkładali kulę. I tam z prawej strony podgrzewali i wtedy ta kula wybuchła. Oni podgrzewali, nie? Z tego drugiego kula. Tak coś było. Bardzo dziękuję.